Cześć widzowie, witam was w odcinku, w którym pokażę wam pięć propozycji na połączenie kosy i rękawiczek, które moim zdaniem są naprawdę bardzo fajnie dobrane kolorystycznie i po prostu przyjemne dla oka. Wszystkie zestawy w filmie są mniej więcej w granicach tysiąca złotych, czyli moim zdaniem przystępne cenowo, no i w takiej cenie naprawdę można na nich zawiesić oko. Ceny owych skinów są podawane ze strony C S Float, więc na różnych innych stronach bądź zależnie od czasu ceny mogą się wahać, zmieniać i tym podobne, więc zapraszam do oglądania. Pierwszymi skinami w zestawieniu są Falchion Knife Urban Masked w stanie Battle Scarred. To jest mniej więcej koszt około pięćset złotych plus minus. Oraz rękawice Broken Fangi w stanie Field Tested, to jest mniej więcej z trzysta pięćdziesiąt złotych. Drugą propozycją natomiast jest Navaja Knife Case Hardened w stanie Field Tested, to jest koszt około czterysta osiemdziesiąt złotych. No a rękawice to są Handwrapsy Badlands w stanie Battle Scarred, to jest mniej więcej pięćset pięćdziesiąt złotych. Trzecią opcją w zestawieniu jest Gut Knife Black Laminate w stanie Field Tested za mniej więcej czterysta osiemdziesiąt złotych. No a rękawice to są Motoglovesy Smoke Out w stanie Well Worn, to jest mniej więcej koszt sześćset złotych. Czwartą propozycją w odcieniu zieleni jest Ursus Knife Boreal Forest w stanie Field Tested za mniej więcej pięćset pięćdziesiąt złotych. No i rękawiczki specjalistyczne Forest D D Pad w stanie Well Worn, to jest mniej więcej na oko pięćset złotych. No i ostatnią propozycją w tym filmie jest nóż Huntsman Knife Brightwater w stanie Field Tested za mniej więcej pięćset dwadzieścia złotych. No i rękawiczki Motoglovesy Polygon Battle Scarred za uśredniając sześćset złotych. No i to tyle w tym filmie. Chciałbym tylko dodać, że moimi ulubionymi propozycjami jest miejsce trzecie i piąte. Napiszcie w komentarzu, które zestawienie Wam najbardziej przypadło do gustu. Dziękuję bardzo osobom, które obejrzały do końca. Zostawcie coś po sobie. Do następnego, trzymajcie się.